Było sobie samotne tipi w górach. W tym tipi mieszkał deszczowy ptak, który umiał wywołać burze i deszcze. W pewnym sąsiednim plemienie,
W sąsiedniej wiosce niech będzie.
W sąsiedniej wiosce zapanowała susza. Ludzie potrzebowali deszczu, żeby bizony mogły się paść.
Pewnego dnia, gdy jedzenia brakowało w wiosce, wódz Sucha Woda postanowił odnaleźć w górach samotne tipi i poprosić ptaka, deszczowego ptaka, by wywołał deszcz albo choć poranną rosę. Więc, no i właśnie wódz Sucha Woda postanowił wyruszyć w góry i odnaleźć tipi, samotne tipi deszczowego ptaka. Po wielu trudach i wymęczony padł pod drzewem. Po sześciu nieudanych próbach szukania był już tak zmęczony, że postanowił się zdrzemnąć. W środku jego snu usłyszał taki szept. Sucha wodo, Sucha wodo, wiem o twoim problemie. Więc natychmiast wstał i udał się w stronę tego głosu. Okazało się, że głos deszczowego ptaka doprowadził go do samotnego tipi.
Gdy Sucha Woda znalazł tipi, to zapytał się wodza, czy umie deszczowego ptaka, czy da mu cokolwiek, co wywoła u nich deszcz, burzę lub coś, poranną rosę.
Deszczowego ptaka.
Wódz deszczowy ptak się nad nim zlitował i dał mu kulę. Po rozbiciu tej kuli można było wywołać burzę. Jak przerwa.
Z radością wódz Sucha Woda, trzymając kulę pod pachą, udał się do swojej wioski. Wszyscy byli ciekawi, jak udała się wyprawa. Ale wódz Sucha Woda nie należał do tych, którzy za szybko wszystko wygadywują. Raczej usiadł i zebrał przy ognisku całą wioskę.
Rozpalił gigantyczne ognisko, jak już mówiłam, które wspięło się aż do samych chmur. Wziął wodną kulę, zamachnął się i rzucił prosto do ognia. Ogień zgasł i woda rozchlapała się i poleciała do nieba. Chwilę później lunął deszcz. Od tej pory lunął deszcz i nastała wielka burza. Od tej pory nigdy nie było problemów w tamtych rejonach z wodą. Zawsze, a bizonów było tak wiele, że wioska stała się najbogatszą wioską ze wszystkich. A deszczowy ptak z radością oglądał przez swoje magiczne moce <laughs>
Zwierciadło.
I cieszył się ze szczęścia innych ludzi. Jego przyjaciela Suchej Wody.